Już za chwileczkę, już za momencik, w zimowym chłodzie nadejdą święta. Z tej to okazji tu na tej scenie odbędzie się niezwykłe przedstawienie. Czas przemija i już nie wraca, trzeba doceniać to, co się ma. Święta rodzinne spędzać rodzinnie, trzeba spełniać marzenia każdego dnia. To to starszy siwy pan powoli kroczy leśną drogą, jak dzieciuś uśmiech szczery ma, jak i rękawice na wielkich dłoniach. Co to za dziecko biegnie boso, śnieg na dworze, mrozi świąt, spodnie na szykach, na włosach, a z dłoni koszyk z żywnościami. Witam Państwa, oto ja stary rok, worek pełen mam doświadczeń, wiele przeżyłem, wiele zobaczyłem, bardzo się też zmęczyłem, od poprzedników przyszedł czas, więc przedstawiam wam swój następny nowy rok. Jestem nowy rok. Piękny, młody, wyjątkowy. W swym koszyku prezentowym dziś przyniosę wam cztery śliczne siostry po roku. Spójrzcie, to wiosna. Kiedy zjawiam się na świecie, wszystko wnet się budzi. Słońce mocniej grzeć zaczyna, zieleni się trawa i nad stawu słuchaj ptaków, co śpiewają pięknie. Weź swój plecak i do lasu, obserw, obserwuj przyrodę. Lato, lato, co ty na to? Jestem lato, lato kolorowe, przynoszę wakacje, kwitnące akacje, piesze wędrówki, morskie kąpiele. Pod panowaniem dojrzewają zboża, klekocą bociany, pochuchuje sowa i rechocą żaby, pszczoły kwiaty zapylają, tworząc pyszny miód. Czy to jesień do nas idzie? Mam podarków pełne kosze, wszystkie wam przynoszę. Jabłka, gruszki, śliwki i dynie, częstujcie się proszę. Stos orzechów i kasztanów, lasy pełne grzybów, złote liście dookoła, taka piękna ze mnie pora. Moi drodzy, oto zima.
Jestem zima, mroźna zima, artystyczną duszę mam. W oknach kwiaty pomaluję, sypnę śniegiem tu i tam. Świat okryję puchem, aż a staw pokryję lodem.
Zimo kochana, biegną dzieci. Tylko, tylko, tylko jak byłam, ale na prezencikach. I am a snowman, look at me. These are my buttons, one, two, three. These are my eyes, and this is my nose. I will have a scarf, it's cold. I am a snowman, look at me. These are my buttons, one, two, three. These are my eyes, and this is my nose. I will have a scarf, it's cold. I am a snowman, look at me. These are my buttons, one, two, three. These are my eyes, and this is my nose. I will have a scarf, it's cold.
Jedno dorośli z nimi jest problem, że wciąż się stare, że się zimno, że pada, że szyby trzeba skrobać, a chodniki odśnieżać. Zimo kochana, nie słuchaj tego, my się cieszymy, że jesteś z nami. My dzieci czekamy na ciebie cały długi rok, aż przyjdziesz do nas, przyniesiesz śnieg, na sanki biegniemy, śnieżkami rzucamy. Sypnij śniegiem, tupnij mrozem, my na to czekamy. Bałwan lepimy i skórki stamy, do zabawy zapraszamy. Dam wam białego bałwanka, jadę z góry na sankach. Miłe choinki, miłe upominki.
Miłe choinki, miłe upominki. Miłe choinki, miłe upominki. Miłe choinki, miłe upominki. Miłe choinki, miłe.
Ciągną, ciągną sanie, góralskie koniki. Hej, jadą w saniach panny, przy nich janosiki. Hej, jadą w saniach panny, przy nich janosiki.
Coraz który
Krzyknie, nie wiadomo na co. Hej, odpowiada, bo mu za to płacą. Hej, odpowiada, bo mu za to płacą.
Z kopyt lecą sny, hej, lecą sny. Zmarznięta ziemia drży, hej, ziemia drży. Dziewczyna tuli się, hej, tuli się. Z kopyta kulik rwie, hej, kulik rwie. Patrz, gwiazdy świecą, to ma blisko na dwie. Z kopyta kulik rwie, z kopyta kulik rwie, z kopyta kulik rwie, z kopyta kulik rwie.
Kto wychodzi? Jaś.
Jest jeden dzień w roku, niezwykły dzień, to wieczór wigilijny. To właśnie tego wieczoru, gdy mróz lśni jak gwiazda na dworze, pies są miejsce dla obcych, bo nikt być samotny nie może.
To właśnie tego wieczoru, gdy wiatr zimny śniegiem dmucha, serca złamane i smutne po cichu wstępuje otucha.
To właśnie tego wieczoru włozy wstydu umiera, widząc, jak silna i piękna jest miłość, gdy piersi rozwiera.
Raz do roku w noc zimową mamy w domu choinkową. Mama z tatą uśmiechnięci, dzieci w oknach przysiadują, pierwsze gwiazdki wypatrują. Ho, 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 czy są tu jakieś grzeczne dzieci?
Mikołaju miły, my Ciebie prosimy, przynieś nam takie prezenty. Dla złośliwych dobre serce. Dla chytrusów pełne ręce. Dla dziewczynek buzie miłe. A chłopakom cienie siły. Mamie z tatą im cierpliwość. Narzeczonym wielką miłość. Ciociom naszym zdrowe nerwy. Pracusiowi trochę przerwy. Tym płaczącym stos chusteczek. Uśmiechniętym dwa cukierki. Na świecie to sa- co roku to samo się zdarza, zostaje tylko jedna kartka z kalendarza. Ludzie na niej w myślach wypisują życzenia, by następny rok smutki w radość przemienić. A nocą, kiedy kartka spada i biją zegary, podnosi ją nowy rok, żegnając się ze starym. Trzeba mu pomagać, spełniać te życzenia. Dobrze trzeba ulepszać siebie, na lepsze zmienić.
Wesołych Wesołych świąt! Jest taki dzień, bardzo ciepły, choć grudniowy dzień, zwykły dzień, którym są wszędzie spory. Jest taki dzień, radość wita wszystkich. Dzień, który już Każdy z nas zna od kołyski. Niebo, ziemi, niebu, ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. Drzewa, ptakom, ptaki drzewom, niebie, wiatru, płatkom śniegu. Jest taki dzień, jeden raz do roku. Dzień, zwykły dzień, który liczy się od zmroku. Jest taki dzień, gdy jesteśmy wszyscy razem. Dzień, piękny dzień, dziś nam rąk składa w darze. Niebo, ziemi, niebu, ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. A gdy wszyscy usną wreszcie, noc i wija łatwa śmieje się. Ja muszę.